Cześć kochani, witam Was w kolejnym odcinku z otwierania kalendarza adwentowego. Dzisiaj mamy dzień 10, który jest tutaj, taki mały. Zobaczymy, co to będzie. O, okej. Dzisiaj, słuchajcie, coś małego, a mianowicie miseczka dla pieska, który będzie pewnie w którymś z następnych okienek. Więc taka miska, jak widać, tutaj są zrobione kości i łapki takie wytłoczone. Bardzo ładna jest ta miseczka, chyba już taką gdzieś mam, ale pewno się przyda do dekoracji czy jakichś filmów, gdybym chciała coś nagrać z psem, no to zawsze takie rzeczy się przydają, więc no. Jestem ciekawa, w którym z okienek będzie ten piesek, bo mi się bardzo on podoba, więc zobaczymy, czy w następnym, czy jeszcze gdzieś dalej. Bo jeśli chodzi o okienko 11, to ono jest tutaj, ale na pewno tutaj nie będzie psa, bo jest to takie, jak widać, podłużne okienko, więc raczej nie pasuje, żeby był tutaj piesek. Pewnie będzie coś innego, ale no, zobaczymy, jak to rozmieścili w tych okienkach. Także to będzie w zasadzie tyle w tym odcinku. Możecie tutaj zobaczyć, że tak na razie wyglądają nasze rzeczy z kalendarzy. I już w sumie dochodzimy do połowy tego kalendarza już niedługo, więc w sumie szybko leci ten czas, ale mamy jeszcze sporo do otwierania, więc jeszcze aż tak szybko ta seria się nie skończy. Pamiętajcie, że odcinki z kalendarza pojawiają się codziennie aż do 24 grudnia, czyli do ostatniego okienka. Także teraz już się z Wami żegnam. Zostawcie łapkę w górę, jak się Wam podobało. Napiszcie jakiś fajny komentarz oraz zasubskrybujcie kanał i kliknijcie dzwoneczek, aby nie przegapić następnych odcinków z tej serii oraz innych filmów na kanale. Do zobaczenia!